Cześć, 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 z tej strony Wolffie, a dzisiaj ze mną jest...
Technicman.
I będziemy dzisiaj grać w Death Runa.
Dobra, oddawaj mój kanał, Tech.
<laughs> Sorry, Wolf.
Nie możesz. Tutaj jak powiedział Tech, gramy w Death Runa. Idziemy na arenę.
Kurde. Kolejny dzień czekania, aż będę śmiercią.
Może w końcu dzięki odcinkowi będziesz. Byłoby fajnie w sumie, wiesz?
Byłoby, prawda?
Jestem ciekaw, ile razy uda mi się tobie uciec.
To też prawda.
A tu chyba śmierci nie zabijają. Nie.
Właśnie widzę.
Wylogowały się. Z jednej strony rozumiem, bo czasami nie lubię.
Wylogowało się.
W sensie, no wiesz, jesteś śmiercią i możesz na przykład do huba przejść, co nie? I w ten sposób nie ma tych osób, które zabijają. Nie ma osób, które aktywują pułapki. Z jednej strony, no rozumiem czasami tych ludzi, bo szczerze dzisiaj już z parę razy byłem śmiercią chyba ze trzy, niż po prostu wychodziłem, bo nie chciało mi się zabijać, chciałem troszeczkę pobiegać. Ale z drugiej strony, no jednak to psuje też rozgrywkę.
Prawda. Święte słowo.
Dlatego tego rana raczej nie... Tego rana na pewno wytnę.
Uj, na drugie miejsce. Nie, cześć.
Nie no.
Co?
<laughs>
Ile dziesiątych? Ile dziesiątych byłeś bliżej? Którędy by tu biec? Pobiegnę tędy.
Jestem ciekaw, czy... O, chyba ci pod... By everyone. To on wyjdzie, czy po prostu... Chyba wyszedł. Jest tylko jedna śmierć. Chyba.
A.
Gościu nie potrafi się teleportować.
No właśnie. Nie.
Nice one.
Ale głupio teraz zginąłem. Ja cię kręcę.
Też tak zginąłem, wiesz.
Nie, no ja biegłem po rekord, kurna. Nie fajnie.
Ej, dosięgło mnie to. Ej, ty zginąłeś tam?
Idzie.
Na TNT.
Stary, ja nie wiem, gdzie jesteś.
Ty zginąłeś na TNT, czy poszedłeś dalej?
Wszedłem dalej.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą, bo właśnie zginąłem.
A.
3 na 6.
No też mam 3 na 6. To można na pamięć.
<laughs> Mhm. Tak, a rzeczywiście. Tak, jak inaczej.
No ja tam na pamięć biegam już. W ogóle inna osoba jest przede mną.
A, no tak, zapomniałem.
Jest jedna tylko i wyłącznie osoba przede mną. Będę drugi.
A ja będę na pewno.
I to jest new time best mój.
5 na 6, jej. A jestem szybki, kurde, stary.
No jesteś blisko.
Stary, nie dościgniesz mnie. Nie masz szans.
Ale już skończyłem.
No wiem. <laughs> Dlatego mnie nie dościgniesz.
Logiczne.
No nie?
Może będzie szósty znowu. Poczekaj, czekaj! O ty!
Kto masz level na Death Runie?
24.
<laughs> Kto? Co? Skąd, stary?
No, trochę grałem w to, ale to i tak jest jeden z...
Ile ty zagrałeś?
Troszkę, ale to nie jest wysoki.
Jak ten gość tak wyprzedził? Kurde. Kto znika? Kto znika? Nieważne, umarłem.
Czerwone. Czerwone. Czerwone znikają, ale przeszedłem dalej.
Znowu umarłem.
Gościu stoi specjalnie przy truciźnie.
Mhm. I see.
Ha! Jestem pierwszy, jestem 3 na 9.
Kurna. Szybki jesteś. Z tego co widzę.
Ta, jestem...
O, chyba cię widzę. Wysadził, wysadził, wysadził. Biegniemy dalej.
O, dupę!
We do be running.
Zginąłem.
Wiem, widziałem.
Ale to nie jest tak, że on mnie kurna zabił, tylko ja lipując odbiłem się od ściany.
A ja po prostu jestem debilem i zdechłem.
Dzięki.
Powiedziałem, że ja jestem debilem i zdechłem, nie ty.
A, dobra. Już słyszałem, że...
Stary, kurde.
Okej, ja usłyszałem, że ty mnie obrażasz.
Nie no. Jak miałbym kogoś obrażać, to tylko siebie, nie kolegę. Uuu, to było bliskie, ale to można przeskoczyć bez tego.
No właśnie można, no. No to jest mój portal time.
O! <laughs> Kurde. Może będę pierwszy przed tobą, Wolffie. <laughs> A ty nie, ty przeżyłeś? Jak ty przeżyłeś? Impossible!
I byłeś przede mną!
Yeah! To się miejsce! Jestem lepszy.
Ale to różnica mała.
Dobra. To nie jest ważne, że nie jestem na pierwszym miejscu, jestem przed Wolfiem. To się liczy.
Ta, to teraz już nie będziesz.
Jest jakiś najlepszy sposób na użycie lipa?
Na przykład, no jak spadasz z góry, prawda, albo masz jump boosta, to możesz użyć lipa. Znaczy, no nie spadasz z góry, ale jak masz generalnie, że tak powiem, high ground w jakimś stopniu, ucieczka przed pułapką. O, tutaj na przykład można, a cholera, to nie, dobra, to był kiepski pomysł. Ale na przykład jeśli dzięki lipowi możesz skrócić pułapkę, to też jest dobry pomysł. Prawda?
No. Jasne.
Albo jak masz speeda, potem lipa nagle na koniec. Też można. Ja wiem na pewno, że pierwszy nie będę.
Tak, też się tego spodziewałem. Tak troszeczkę.
Ej, to się dało zrobić nawet. Jakbym tylko znał tą mapę, to bym
No ja znam, ale mam gorszy o wiele czas.
mógł. Okej. Pamiętasz pattern? Please! Jest! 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 To był dobry pattern. To był dobry pattern. To był zarąbisty pattern. To był pattern o... Zna? Checkpoint.
Tutaj można na przykład fajnie skrócić.
Nice.
Jak się ma jump boosta, jak ma się lipa.
3, 2, 1, 0.
Zobacz, tutaj skaczesz. O, tutaj skoczę.
Jest! Jest!
Pierwszy.
Jest!
Ty, jestem trzeci.
Stary, nowy rekord. Pierwsze miejsce. Wreszcie.
Gratuluję, ja jestem trzeci, skończyłem. No więc to było na tyle. Był ze mną Tech. Trzymaj się na razie, cześć, cześć.
Pa, pa.